Ktoś mnie kojarzy w ogóle? Ktoś był na mnie? To mi nie pasuje do dalszej części żartu niestety. <laughs> Kurwa, nie spodziewałem się, że w Warszawie jak spytam. No trudno, dobrze. A ktoś chciałby być? Ja nie wiem, czy cała publiczność zrozumiała, to było pytanie matrymonialne. Więc liczę, że część tych pisków to były po prostu byli kobiety z niskim głosem. Proszę Państwa, szukam dziewczyny, tak jest moje ogłoszenie, ale wyłącznie od maja do września, bo to jest najgorszy okres na bycie singlem. Ja wam powiem czemu. Najgorzej jest być singlem od maja do września, bo cię nie ma kto kurwa obejrzeć, czy masz kleszcza. Także łączmy się w pary, to chciałem przekazać. Fajnie, fajnie sobie w tej Warszawie w końcu wystąpić po długim okresie głodówki. Ale nie chcę narzekać też na pandemię za bardzo, bo ona miała jedną pozytywną stronę i to jest nakaz noszenia maseczek. Bardzo fajna sprawa, bo po pierwsze dzięki niemu zacząłem regularnie myć zęby. A druga sprawa, w tych maseczkach możesz robić wszystko. Może być, że dostajesz mandat właśnie od policjanta i... Tylko ważna uwaga, nie robimy tego, jak dostajemy mandat za brak maseczki. Się można boleśnie przekonać. Ja się w ogóle bałem, czy wyjście, wiecie, po takiej przerwie będzie bardziej jak z jazdą na rowerze, czyli że się nie zapomina do końca życia, czy jak z jazdą konno, czyli że ja nie umiem jeździć konno. Ja nawet nie próbowałem, dla mnie to jest bez sensu, dajcie spokój. Przecież kurwa, kto normalny w XXI wieku, jak już jest tyle samochodów, wsiada na plecy jakiegoś biednego zwierzęcia i każe się wozić? No wiecie, kiedyś, rozumiem, kiedyś bez konia ani rusz, nie? Byś wyprosił u pana 2 tygodnie przerwy od ciepania broną, jakiś tam urlop nad morzem, zanim byś doszedł na piechotę, to się okazuje, że się ustrój zmienił, Prusacy z parawanami wjechali, nie? Ale teraz koń nie jest w ogóle efektywnym narzędziem transportowym. I świadczy o tym jeden prosty fakt. Weźmy, Piotr, pozwolisz, że cię przymęczę jeszcze troszkę? Piotr, kupiłbyś se konia? Jakbyś był bogaty, no to za pół ceny. Ale ja nie chcę aż tyle z tobą rozmawiać, ja potrzebuję jednej odpowiedzi. Kupiłbyś konia, zajebiście. Mieszkasz w Warszawie? Dobrze. No to powiedzmy, że kupiłbyś sobie konia z Buska Zdrój. Nie? Powiedzmy, że jest jeden dobry koń w Busku Zdrój. No i jak myślisz, Piotr, jak ten koń by się znalazł u ciebie w Warszawie? Przyjechałby, kurwa, samochodem, zwierzę transportowe, rozumiecie to? One jadą w tych przyczepach przecież, jak te konie się muszą czuć bezużyteczne, jak widzą te wszystkie auta dookoła. One się muszą czuć jak, kurwa, polska kadra w piłkę nożną, jak się mija z siatkarzami na lotnisku. Nie?
Ktoś by powiedział, no tak, ale samochód trzeba serwisować, a konia nie? Moi drodzy, ciekawostka historyczna, bo jest to trasa historyczna, więc najwyższy czas. Józef Piłsudski. Kojarzymy? Kojarzymy, oczywiście. Trzykrotny mistrz świata w MMA. On miał takiego konia, kasztankę, i on, nie wiem czy wiecie, bo on kasztankę kupił od Niemca. Więc poszedł do znajomego weterynarza sprawdzić, czy go nie oszukali. No i ten weterynarz wychodzi z tym miernikiem umaszczenia. Przykłada i co się okazuje? Że koń był bity. Auto jak wam się psuje, no to wam się przynajmniej jakaś tam kontrolka wyświetla, nie? Koń się po prostu spierdoli na bok i koniec. I już. Przecież jakby tak było z autami, jedziesz, jedziesz, nagle zwalniasz. No tak, owsa mu nie dałem rano. Tam się prosiłem. Jeszcze inne ssaki, wiecie, inne ssaki jakieś sygnały wysyłają przynajmniej. Konie nic. Na przykład jak się ssak zbiera do ataku, no to pokazuje kły. Konie cały dzień stoją tak. Ty okej, wszystko? A, daj spokój. Nie, ale powiedz. Nie interesuj się. To było takie, wiem, to nie dopracowałem tego. Ale czekajcie, teraz będą dopiero średnie. O, inaczej, konie pokazują zęby, oczywiście, bo tu ktoś już ma z tyłu głowy, no zaraz, pokazują, ale tak. I co to znaczy? Jak ja mam to rozumieć? Że się najebał, chce mnie pocałować? Bo to wygląda jak ciotka na imieninach po pół litra, nie? Chodź do siesi. A ciotka ci przynajmniej 5 dych da w czekoladzie, jak on cię kurwa kopnie, jak źle podejdziesz, nie? Nie, chyba każdy ma jakiegoś krewnego ze wsi, którego kurwa kopnął koń. Zawsze jest historia o jakimś dalekim wujku, którego kopnął koń. I to z byle powodu. Źle podszedłeś, koń cię kopnął. Czapki nie nosił, koń go kopnął. Ziemniaków nie dojadł, koń go kopnął. Na zimnym siedział, ale dostał wilka, a koń go kopnął. Kurwa, wiecznie koń go kopnął. To są ryzykowne zwierzęta. Widzieliście, jakie te skurwysyny są umieśnione? Koń jest w stanie tak napiąć mięśnie, żeby wystrzelić muchę. Ja czasami jestem w stanie tak napiąć mięśni, żeby napiąć mięśnie. Spróbujcie sobie typowi, który jest tak dojebany, mu wskoczyć na plecy, klepnąć w dupę. Zobaczymy, gdzie dojedziecie. Ja w ogóle uważam, że konie i kulturyści są dość blisko spokrewnieni, bo po pierwsze często używają tych samych środków. A druga sprawa to jest tekst, który kiedyś usłyszałem na siłowni. Ale zanim o tym, to przypomnijmy sobie, na pewno kojarzymy, że dużo jest w języku polskim takich porzekadeł odkonnych. Nie? Jest baba z wozu koniu lżej, kość w dom, koń w dom, czy uderz w koń, a rodzice się nie odezwą, bo nie wiedzą, jak rozmawiać o seksualności z dziećmi.
To z tych nowszych. No i do tego leksykonu dołączyło jeszcze jedno znakomite zdanie, to polecam używać na co dzień. Ono padło z ust człowieka o ksywie Iras. Ja byłem wtedy w trzeciej liceum. Iras, on uznawał tylko sport, on był w trzeciej liceum. I generalnie jak masz ksywę Iras, to wiadomo, że w bibliotece jej nie dostałeś, nie? I on wtedy wykonywał na siłowni chyba najbardziej popularne ćwiczenie kulturystyczne. Ktoś chciałby pomóc? Nikt w Warszawie nie ćwiczy, kurwa, ciućmoki, tak? Tylko jecie lunche cały dzień. <laughs> Sześć lunchy. Nie, ktokolwiek. Tutaj. Może tutaj pan. Martwy ciąg. Martwy ciąg brzmi jak ostatni tydzień alkoholika. Nie, ale klatę jest blisko, tak. Ćwiczył klatę, po prostu na siłowni się u nas w mieście budowało klatki w ramach ZPT i <laughs> wychodziło się dojebany. Nie, wyciskanie oczywiście na klatę, nie? Wyciskanie sztangi na ławeczce płaskiej i widać było, że Iras przyjął jakiś naprawdę poważny ciężar, bo tak po ostatnim wyciśnięciu dostał strzał adrenaliny do głowy, stanął przed lustrem, spiął się, mówi: jestem koniem tego miasta. Co się okazuje, jak ktoś się nie zna na administracji, to koń tego miasta to jest bardzo prestiżowy urząd. Taki ma raczej honorowy charakter, bo na przykład prezydent miasta, nie, może objąć patronat honorowy nad jakąś imprezą sportową. Ale już koń tego miasta, w jego kompetencji jest objęcie patronatu honorowego nad ustawką po tej imprezie i przysługuje mu prawo wypłacenia pierwszego kopa na mordę, tak zwane prawo pierwokopu. Tak. No i też fajnie, bo raz w miesiącu dostajesz klacz do pokrycia. Tylko jak złamiesz nogę, to ci muszą zastrzelić. Więc co chcę powiedzieć, moi drodzy. Jak masz być koniem tego miasta, musisz być twardy. Nie możesz pozwolić, że cię coś rozbije. Zwłaszcza jakaś sytuacja, która cię dotyczy osobiście. No nie, to są naprawdę poważne sprawy. Tu nie ma żartów. To może przyjść taki dzień, że trzeba będzie podjąć takie decyzje, że koń sobie nawet nie wyobrażał, że musiałby takie decyzje podjąć, dotyczące choćby bezpieczeństwa Rzeczpospolitej. Dobra, to te oklaski w połowie, co były, to sobie przesunę na koniec, później w nagraniu będzie git. Tak, moi drodzy. Ja uważam w ogóle, że największym zagrożeniem dla bezpieczeństwa Rzeczpospolitej jest Rzeczpospolita. Tutaj. Ja się coraz bardziej boję, że jak wyjdę z domu, to zginę. Zwłaszcza jak się dowiedziałem, jakie są absurdy w polskim prawie, jeśli chodzi o posiadanie broni. Nie wiem, czy wiecie, ale w tym kraju możesz zupełnie legalnie posiadać muszkiet. W sensie pistolet, broń czarnoprochową, którą jak dobrze wymierzysz, możesz komuś urwać łeb. Macie to? My się do dzisiaj nie rozliczyliśmy z historią. Nawet nie musisz mieć żadnych jakichś testów psychologicznych, zezwoleń, nic. Jedyne co, musisz ekspedientowi bardzo mocno obiecać, że nikogo nie odjebiesz.
Ale nie będzie pan strzelał do ludzi? No nie. No to elegancko. Lepiej, możesz w Polsce posiadać armatę. Do mnie się kiedyś przejebali za scyzoryk, a to możesz posiadać rzecz, którą zatapiano statki. Ja się boję, co się będzie działo, jak się polscy dresiarze o tym dowiedzą. To będzie <laughs> strach na Mazury pojechać, bo się wszystkie ustawki przeniosą na jeziora. Będą wypływać takie łodzie z trzema paskami, dar, seby. A jak oni rozkminią, jak to na golfa zapakować, to będzie strach z domu wyjść. <laughs> Patrzysz za okno, a tam kurwa na masce stoi taki kapitan w dresie, ale z żabotem. Ognia! Później się nasze wnuki będą o tym uczyć na historii, nie? Powiedz nam, Karolku, o co chodziło w wielkiej bitwie o ławkę z 2024. I Karolek tam: chodziło o to, żeby pokazać, kto jest kurwa najmocniejszy w Polsce, nie? Żeby pokazać, kto się liczy, a nie żeby później rozkminiali kurwa ten. O, widzę, że wyryłeś na blachę. <laughs> Ale za to jakie by były eleganckie rabunki, nie? Wziąłby ten muszkiet tam, wszedł do żabki, wymierzył. O, piękna białogłowa, oddaj mi swe dobra, nie opieraj się, albowiem wykurwię ci między ślepia. Prochem czarnym niczym ząb konkubenta mej matuli. I padnie legins twój na linoleum. Policja! Mi nie straszna, albowiem jam jest koniem tego miasta. Tyle ode mnie, Warszawa. Dzięki!
Damian Skóra!